Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull.
Nasze pierwsze spotkanie nie było za ciekawe. Siedzieliśmy w ciszy na ławce, patrzyliśmy na drzewa, niebo i się śmialiśmy. Zaczęłam rozmowę i cię na różne tematy zagadywałam. Ktoś wezwał policję i wyszła mała drama. Nie sądziłam, że to tak właśnie się potoczy, że będziemy patrzyli cały czas sobie w oczy. Masz piękne brązowe oczy i włosy, a mój ideał to blue oczy i blond włosy. Ty to zmieniłeś, nie wiem jak, bądź przy mnie sobą, a pokażę ci świat, świat. Siedzimy na ławce, patrzymy sobie w oczy. Ty masz brązowe oczy i włosy, ja mam niebieskie, co skradnie ci serce. Jestem tą blondi, jestem tą blondi. Siedzimy na ławce, patrzymy sobie w oczy. Ty masz brązowe oczy i włosy, ja mam niebieskie, co skradnie ci serce. Jestem tą blondi, jestem tą blondi. Ty nie jesteś w ogóle w moim typie, a ja nie wiem, czy w twoim jestem. Jesteś skryty i tajemniczy, a ja sobą pełna energii. Nie wiem, jak mam odbierać twoje gesty. Myślę, że ci się podoba, może mylę, chciałabym w to wejść, ale nie tak szybko. Zbudujmy relacje na szczerości, gestach i naszych spojrzeniach. Szczerości, gestach i naszych spojrzeniach. Siedzimy na ławce, patrzymy sobie w oczy. Ty masz brązowe oczy i włosy, ja mam niebieskie, co skradnie ci serce. Jestem tą blondi, jestem tą blondi. Siedzimy na ławce, patrzymy sobie w oczy. Ty masz brązowe oczy i włosy, ja mam niebieskie, Co skradnie ci serce. Jestem tą blondi, jestem tą blondi. Chyba źle odbierałam twoje piękne gesty. Chciałeś przyjaźni, albo jesteś bardzo zamknięty. Gdy siedzieliśmy na ławce i patrzyliśmy w niebo, czułam, że to jest to, ale się myliłam. Chciałeś przyjaźni, albo jesteś bardzo zamknięty. Gdy siedzieliśmy na ławce i patrzyliśmy w niebo, czułam, że to jest to.